No siemaneczko, witam Was w całej swojej serdeczności na swoim kanale, z tej strony Michał, a dziś, cóż, dziś pamiętacie H P K na nForce trójce z Athlonem X P i GeForce'em M X czterysta dwadzieścia? Kurde, bardzo fajnie wyszedł ten build. Matryca cztery do trzy, głośniki Harman Kardon, generalnie fajny look, no fajny retro laptop. Nawet próbowaliśmy go troszeczkę podkręcić na ostatnim jego odcinku, ale kurde, dziś pójdziemy o krok dalej. Dziś spróbujemy go rozbudować do jego możliwie maksymalnych możliwości i dodatkowo spróbujemy go maksymalnie podkręcić, ile się tylko będzie dało. Więc cóż, na pewno na początek sobie go będę musiał rozkręcić, natomiast już Wam pokrótce pokażę, co tutaj próbuję zrobić tak, żeby było w nim lepiej jak gorzej. Na początek tutaj mielibyśmy mieć stację dyskietek w oryginale, ale niestety takiej stacji dyskietek nie dostałem. Natomiast spójrzcie, co udało mi się dorwać. Tutaj mam H P U S B Digital Drive. Było to coś takiego w formie przenośnego recovery od H P K, co widzicie tutaj na ekranie. Funkcjonowało to na zasadzie takiej, że trzymało się tam sterowniki, przy większych pojemnościach jakiś system operacyjny pewnie w wersji recovery i z tego przywracało się tutaj wszystko do laptopa. Na co dzisiaj możemy użyć taki H P U S B Drive? Ano na przykład możemy sobie tutaj wrzucić dodatkowy dysk twardy w postaci pendrive'a i nie będzie nam wystawał z obudowy, ponieważ schowa się nam w gabarycie tego pudełka. Jeżeli miałbym mieć wybór między mieć coś, a nie mieć nic, no to wolę mieć coś, więc tutaj takie coś sobie zastosujemy. Generalnie w ogóle cały ten ogrom części, który tutaj widzicie na stole, zawdzięczam jednemu z użytkowników facebookowego forum. Mariusz, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. Tutaj zrobi mi to na pewno jakąś robotę w tym lapku. No i cóż, nie ciągnąc tematu w nieskończoność, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o następne modyfikacje, jak tutaj widzicie na przebitce filmowej, mamy tutaj lekko nadpękniętą obudowę, a w zasadzie tylko tą zaślepkę. W związku z powyższym założymy sobie tutaj nową zaślepę, w której nic nie jest popękane, wszystko jest jak najbardziej ok i dodatkowo ma przycisk Wi-Fi. W tym laptopie oryginalnie, jak widzieliście na poprzednim odcinku, a jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zachęcam, bo to naprawdę fajny, kozacki retro laptop.
Nie ma karty Wi-Fi, co za tym idzie, nie ma też i przycisku w maskownicy na kartę Wi-Fi. Natomiast w kadłubku, który dostałem od Mariusza, już takie Wi-Fi było. No i dzięki temu mogę zamontować kartę Wi-Fi. I kurde, ktoś by spytał, dlaczego wcześniej nie zamontowałeś takiej karty, skoro pewnie masz takich Wi-Fików ogrom. I to prawda, mam ich naprawdę dużo. Natomiast jakimś dziwnym rzutem na taśmę tutaj pasuje tylko i wyłącznie dedykowane Wi-Fi od Broadcoma. Sygnowane logiem H P, jak widzicie tutaj na przebitce, i no żadna inna nam tutaj nie wstanie, w sensie fizycznie nam pasuje. Natomiast laptop budzi się z komunikatem, że ma nierozpoznaną kartę i dalej już nie rusza. Z kolejnych rzeczy, no to skoro montujemy Wi-Fi, a mamy laptopa, który wstępnie Wi-Fi nie miał, no to musimy zamontować anteny Wi-Fi, więc i tutaj takie rzeczy mam przygotowane. Myślę, że uda się to tutaj wkomponować gdzieś w skrzydło matrycy, wyprowadzić gdzieś bokiem, tak żeby to fajnie wyglądało i żeby działało. Z kolejnych rzeczy tutaj, jakie chcę sobie wymienić w tym kadłubku, jak widzicie tutaj jest lekko starty touchpad i jego przyciski. Natomiast dzięki temu, że Mariusz przysłał mi swój kadłubek, no to mam nowy gładzik, który sobie tutaj myślę zamienić za ten, który jest tu zamontowany. No i jeszcze dalej idąc, mamy tutaj maskownicę, jak widzicie na przebitce. One, ja je tutaj próbowałem podratować, co prawda czarną farbą, ale nie wygląda to jakoś super estetycznie. Na tym filmie nawet to nie wygląda tak źle, natomiast na żywo wygląda troszkę tandetnie, więc myślę, że założymy sobie też nowe maskownice na głośniki, również sygnowane ładnie tutaj naklejką Harman Kardon, więc będzie jak nówka sztuka. Dodatkowo, co sobie jeszcze tutaj zrobimy, no to jak widzicie tu z kolei na przebitce mamy tutaj chłodzenie takie przystosowane do procesorów do sześćdziesięciu watów T D P włącznie i nic powyżej. W związku z tym, że chcemy tutaj na tym odcinku zrobić maksymalny overclocking tego Athlona, to myślę, że dobrym pomysłem będzie wrzucenie układu chłodzenia z Pentiuma czwórki. I tutaj mamy już taki, jak widzicie na przebitce, jak widzicie tutaj trzymam w ręce, taki, można powiedzieć, raz większy heatsink, który powinien nam tutaj skompensować to ciepło nadmierne, które się będzie wydobywać z tego układu, z jego rdzenia po podkręceniu. Prócz tego mamy tutaj jeszcze klatkę, która ma dwa wentylatory, w przeciwieństwie do tej, jak widzicie, z H P K, która miała tylko jeden wentylator.
No i w sumie pewnie nie wykorzystam potencjału tych dwóch wentylatorów z tego względu, że zapewne w tej płycie głównej nie ma wypustu na podłączenie wtyczki. Natomiast tutaj bardziej rozbija mi się, czy spasuje tutaj układ chłodzenia na układ G P U, który mamy tutaj w płycie głównej, dlatego że w wersji Intela mamy zintegrowany układ graficzny A T I Radeon, który jest umiejscowiony dokładnie w tym samym miejscu, co Nvidia i w przeciwieństwie do Nvidii miał już swój heatsink tutaj w tej całej klatce wyprowadzony, więc bez zbędnych kombinacji, jakie musieliśmy przeprowadzić w tym miejscu, będzie możliwość być może schłodzenia tego już tak, jak producent przewidział w przypadku wyższych konfiguracji graficznych. I teraz ktoś by mógł zadać pytanie, dlaczego skoro dostałem taki kadłub, to nie biorę się za odzyskanie, za doprowadzenie do porządku tamtego kadłuba. I powiem Wam, że tak, w momencie jak go wypakowałem z pudełka, jak zobaczyłem, w jakim on jest stanie, to kurde, aż zachciało mi się go też doprowadzić do porządku i wrzucić go tutaj na odcinek. Niestety w momencie jak zacząłem go rozbierać, okazało się, że jego cewki są już tak zżarte, że nic z niego na dłuższą metę nie będzie, a z drugiej strony nie mam takich cewek na podmianę, co za tym idzie, no na razie poszedł w odstawkę, a dziś dzięki temu, że mamy te wszystkie graty z tamtego kadłuba, doprowadzimy sobie tego do stanu jak nowy. A takim smaczkiem na koniec, myślę, będzie tutaj biała klawiaturka. Może nawet nie biała, tylko taka bardziej szara, ale da tutaj taki fajny, dodatkowo agresywny luczek. No i dodatkowo ona jest QWERTY, a tutaj mamy QWERTZ, więc to też będzie jakimś fajnym bonusem. I, i w zasadzie tyle, więc nie ciągnąc tematu dalej i nie przedłużając, ja się biorę za rozbiórkę tego kadłuba, wy sobie możecie na przyspieszonym tempie tę rozbiórkę zobaczyć. Ja biorę się na wymianę tych części, rozbudowę tego, co tutaj mam przygotowane, a na koniec zobaczymy sobie overclocking, jak to wygląda w praktyce i ile się uda z niego wycisnąć. Więc zaczynajmy.
No dobra, kochani moi drodzy, ależ mi się z tym zeszło. Natomiast jest też bardzo pozytywny aspekt całej tej historii, bo powiedzcie, napiszcie w komentarzu, zdarzyło wam się tak, że coś za pierwszym podejściem od razu od strzału zadziałało ze wszystkim? Kurde, tutaj akurat tak się wydarzyło i daje mi to dodatkową satysfakcję z tego buildu. Jeżeli chodzi o sam laptop, cóż, wcześniej był już mniej więcej doprowadzony do porządku, a teraz jest praktycznie jak nowy. Maskownice są nówki, touchpad jest nowy, nieśmigany, nowa klawiatura, mamy dopasione chłodzenie, mamy tutaj H P Digital U S B Drive, który tak naprawdę jest tylko dodatkowym portem U S B, no ale z drugiej strony mieć albo nie mieć to zawsze lepiej mieć. Jeżeli chodzi o konfigurację, gwoli przypomnienia, mamy tutaj dysk S S D pięćset dwanaście gigabajtów, do tego jeden gigabajt pamięci RAM, z którym troszkę było kombinacji, ale o tym za chwilę. No i tutaj oczywiście nasz główny bohater, czyli A M D Athlon X P trzy tysiące o taktowaniu tysiąc sześćset megaherców, a do tego jeszcze w komplecie GeForce cztery M X czterysta dwadzieścia Go z trzydziestodwumegabajtową pamięcią własną i tutaj ta pamięć niestety ma przyciętą szynę do sześćdziesięciu czterech bit. Jeżeli zaś chodzi o możliwości, jakie tutaj jesteśmy w stanie w tej chwili zrobić po upgrade'zie oczywiście tego układu chłodzenia, no to spójrzcie, na stokowych zegarach w tym konkretnym egzemplarzu jesteśmy w stanie wycisnąć tyle. Natomiast cóż, zobaczcie, jak to wygląda po O C.
Tadam! Wydaje mi się, że kurde całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj grafikę, która ma sześćdziesiąt cztery bity przepustowości pamięci RAM, trzydzieści dwa megabajty pamięci RAM włącznie, czyli tak naprawdę bardzo, bardzo niedużo. Więc kurde, no jeżeli o mnie chodzi, jestem w mega pozytywnym szoku, zwłaszcza że te punkty, które tutaj nam się w tej chwili wyświetliły i pokazały na ekranie, no to tak naprawdę jest to już, można powiedzieć, półka Radeona dziewięć tysięcy, którego miałem w swoim stacjonarnym komputerze z Athlonem X P dwa tysiące, więc tym bardziej, kurde, wielki szacun, ile udało się wycisnąć z tego małego sprzętu. A jak to się udało zrobić, już Wam pokazuję. Jeżeli chodzi o kartę grafiki, no to standardowa sprawa. Za pomocą wbudowanego programu w samych sterownikach podkręciłem ją do wartości dwieście pięćdziesiąt megaherców na rdzeniu i pięćset pięćdziesiąt megaherców, bądź jak kto woli megatransferów na pamięci, ponieważ jest to już pamięć D D R. Natomiast co się tyczy procesora i pamięci RAM, no to tutaj sytuacja jest troszkę inna. Musimy sobie zainstalować taki program jak Entune. No i w programie Entune mamy takie oto wartości. I teraz, jak widzicie, mamy magistralę dwieście megaherców, mamy tutaj Core Frequency osiemset, ale na to tutaj nie patrzymy, dlatego że to jest razy pół, ze względu na to, że laptop jest nieobciążony. Normalnie tutaj mamy tysiąc sześćset. No i mamy HyperTransport na sześćset megaherców. Do tego mamy tutaj podane taktowanie pamięci D D R, czyli trzysta trzydzieści dwa megatransfery bądź sto sześćdziesiąt sześć megaherców. I zasadniczo tutaj wcześniej udało się ją podkręcić, można powiedzieć, do granicy tych niecałych dwustu, czasami nawet stabilnie udało się utrzymać na dwustu megahercach magistrale, co dawało nam tysiąc osiemset megaherców na procku, ale no ja zawsze chcę więcej, ja zawsze cisnę i tak naprawdę zacząłem kombinować tutaj z hypertransportem, więc żeby wycisnąć max maxów, dajemy sobie hypertransport nie razy trzy, tylko razy dwa, bo w przeciwnym wypadku nam się wszystko zawiesi. Klikamy sobie Apply i kiedy już mamy hypertransport na czterysta megaherców, no to jedziemy suwakiem na maksa. Dając suwak na maksa, uzyskujemy dwa gigaherce taktowania procesora oraz czterysta piętnaście megaherców bądź megatransferów na pamięci RAM. I zasadniczo tak, jest to tak naprawdę tak proste. To, że hypertransport obniżył nam się o sto megaherców, nie wpływa nam negatywnie na wydajność, a cała reszta daje nam niezłego kopa. Natomiast nie zawsze się to udaje i nie każdemu się to uda w sytuacji, kiedy sobie takiego laptopa na nForce trójce nabędzie. Tutaj jeszcze bardzo ważnym elementem jest pamięć RAM i tak na dobrą rzecz, żeby uzyskać te wartości, musiałem sprawdzić wiele różnych modułów I dopiero po sprawdzeniu wszystkich i po dobraniu odpowiedniej pamięci, jest to pamięć B G A marki I B M, no to dopiero z tym ramem udało się uzyskać takie właśnie wartości. No i dzięki temu mamy tutaj naprawdę mega, mega szybki sprzęt. Czyli to, co tak naprawdę tygryski lubią najbardziej. Minusem całej tej sytuacji jest fakt, że no niestety za każdym razem, kiedy uruchamiamy ponownie ten laptop, jeżeli byśmy chcieli mieć taktowany procesor czterysta megaherców wyżej i pamięć RAM prawie sto megatransferów wyżej, no to musimy sobie w tym przypadku wziąć i za każdym razem odpalić tego Entuna, pamiętając o tym, żeby pierwsze ustawić HyperTransport na razy dwa, a dopiero następnie taktowanie na dwieście pięćdziesiąt. W przeciwnym wypadku zawiesi nam się laptop i ponownie musimy go resetować. Co się tyczy gier, cóż, wiadomo, że wszystko od Maxa Payne'a czy Need for Speed'a Undergrounda w dół pójdzie bez najmniejszego zająknięcia, ale kurczę, no w dwa tysiące trzecim roku co było takim największym wyciskaczem łez większości setupów? No jak to co? No Doom trzy, więc can it run Doom three? Yes, it does. Zaraz zobaczycie sobie, jak to wygląda. Co prawda jest to, można powiedzieć, na granicy płynności, ale da się bez problemu pograć. I szczerze powiedziawszy, gdyby w ten sposób Doom trzy chodził mi w momencie premiery na komputerze, który miałem w momencie jego premiery, no to byłbym mega zadowolony i grałbym. Więc cóż, nie przedłużając, sprawdźmy, jak to śmiga.
No i co? Powiedzcie, że RetroLaptopy nie dają satysfakcji. Dają mega satysfakcję pod warunkiem, że wybierzecie odpowiedniego retro laptopa, który umożliwia jednocześnie delikatne modyfikacje. Czasami może się zdarzyć, że w takiej sytuacji niewiele to odbiega od komputera stacjonarnego, a zajmuje dziesięć razy mniej miejsca i do tego pożera prawie połowę albo czasami nawet więcej niż połowę mniej prądu niż jego stacjonarny odpowiednik. Więc wydaje mi się, że tutaj no, benefity cisną się same. Wszystkich tych purystów, którzy mówią, że w monitorach C R T jest taki wspaniały fan i tak naprawdę to robi robotę w stacjonarce, przypominam tylko, że do laptopa również taki monitor podłączyć możecie, więc tutaj też jakby ten bastion moim zdaniem umiera. I dlatego też właśnie ja wybieram retro lapki. Tutaj naprawdę wydaje mi się udało się zrobić coś fajnego. Napiszcie może w komentarzach, jakie wy macie odczucia względem tego buildu oraz może pochwalcie się swoimi buildami, napiszcie, co wy dokonaliście w temacie retro laptopingu i być może wymienimy się jakimiś doświadczeniami, być może ja pomogę wam, być może wy pomożecie mi i razem będziemy się wspólnie w tym temacie i pasji rozwijać. Natomiast cóż, myślę, że na ten moment to już będzie tyle. Jeżeli chodzi o całokształt, chciałbym przede wszystkim jeszcze raz podziękować Mariuszowi za części, które tutaj dzięki niemu mogłem sobie wpakować, no i też dzięki niemu mogłem to dokonać w ten sposób, w jaki dokonałem. I chciałbym też z góry, z całego serca podziękować Wam wszystkim za wkład, jaki wnosicie w budowanie tego kanału, w to, jak to wszystko się rozwija, bo to tak naprawdę wszystko się kręci dzięki Wam. Gdyby Was nie było, mnie by się nie chciało i nie byłoby niczego. Jak mawiał kiedyś pewien niedoszły polityk. Yy, I kurde tyle, no. Jeżeli Wam się filmik podobał, zostawcie łapę w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, <laughs> zostawcie łapę w dół. Natomiast jeżeli ten content do Was trafia, kurde, no śmiało możecie rozważyć subskrypcję. Słuchajcie, na kanał będą trafiać tak średnio stare, jak i bardzo stare, jak i troszkę nowsze laptopy. Wszystkie oczywiście z ukierunkowaniem pod retro. Będą laptopy małe, będą laptopy duże, dużo tego jeszcze przed nami. A nawet jeżeli będziemy sobie robić jakieś powtórki, to w słusznym celu, tak jak tutaj w przypadku tego laptopa, pokażę, co można ewentualnie rozbudować, jak można zmodyfikować i ile możemy wycisnąć z określonego setupu. Ja więc myślę, że to też w jakiś sposób jest dla kogoś ciekawe. A jeżeli nie, cóż, napiszcie w komentarzach. Więc z mojej strony na ten moment tyle. Dzięki wielkie, cześć i do zobaczenia w następnym filmie.